Wstrzymuje żeglugę w okolicach Wrocławia. Wszystkie statki powinny natychmiast przerwać rejsy. W łódzkim Głownie zalane wczoraj Pyrzyce z Włócznia i Mroga woda już opada. Około dwudziestu osób musiało opuścić swoje domy. Uciekłam w ostatniej chwili, zostałam tylko w kaloszach, mówi naszej reporterce Agnieszce Wodorce mieszkanka Głowna.
Strażaki przyjechały, no i zaczęli ewakuować, no bo powiedzieliśmy, że jest kobieta w ciąży, małe dzieci są. Tam u sąsiadki też małe dziecko było przecież, nie? Dwuletnie. No i mówimy, no starsze osoby jakoś sobie poradzą, no ale mówili z dziećmi, nie? A nas to tak pozalewało po prostu, wszystko jest do wyrzucenia z mieszkań. Wszystko. Ja miałam po kolana w mieszkaniu wody.
Teraz to zostało wypompowane? Samo zeszło?
Tak. Nie, straż wypompowała nam do pierwszej w nocy wodę.
Jak wygląda podtopione Głowno, zobaczcie na zdjęciach i filmie na R M F dwadzieścia cztery kropka p l. Kierowców ostrzegamy, zablokowano obwodnicę Chrząstowic. To fragment Krajowej czterdzieści sześć między Opolem a Lublińcem. Drogę blokuje przewrócone drzewo, strażacy właśnie w tej chwili je usuwają. Rolnicy, którzy tydzień temu blokowali traktorami Krajową Trójkę w Pyrzycach w Zachodniopomorskiem, dziś z tego nielegalnego protestu tłumaczą się policjantom.
Jeżeli byśmy legalnie blokowali, to już by ziemi nie było. To już jest taka dyskusja rolników, że nawet nie jestem zdolny wjechać John Deere'em do tego budynku.
Czy jeżeli się okaże, że dostaną panowie mandaty za to stanowisko?
Nie, do więzienia.
Usłyszała Aneta Łuczkowska. Rolnicy protestują, bo ich zdaniem ziemię od Agencji Nieruchomości Rolnych kupują spekulanci. Na koniec proszę poznajcie Boba Edwardsa. Najstarszy kierowca w Nowej Zelandii. Jeden z najstarszych na świecie. Ma sto pięć lat, a samochody prowadzi od osiemdziesięciu ośmiu i nie zamierza przestać. Tylko raz w życiu miał stłuczkę i tylko raz dostał mandat za przekroczenie prędkości. Wyobrażacie to sobie? Radio, muzyka, fakty. R M F F M.
Wiele do piątki w R M F F M. Dzisiaj na warsztacie e, sąsiedzka pomoc. Czy pożyczamy, czy pomagamy? E, o tym za chwilę. A teraz mamy tak, kanapka z serem, szynką, drożdżówka, jakiś batonik. Idealna pamiątka ze śniadania. Smacznego życzę. Kamil Waleja, fajnie, że jesteście.
Oh, love, bigger, bigger than you, and you are not me. The lengths that I will go to, the distance
Już.